No to dzisiaj w imię walki z monotonią, w tą trójcę świętą, zwał jak zwał, mały taki moment chilloutu na pomoście życiowym. Wybrałem się dzisiaj do takiego swojego miejsca, takiej swojej dziupli życiowej, gdzie jak się za gorąco na głowie zrobi, to potrzebuję sobie trochę zwentylować, a ponieważ miałem ostatnio gorący czas, tak zawodowo, no to sobie trzeba dzisiaj zrobić taki malutki popołudniowy resecik. I stąd dzisiaj to granko jakby z takiego miejsca. Większość sytuacji, których w życiu doświadczyłem, prędzej czy później się rozpakowało jako jakaś taka moja albo droga życiowa, albo jakaś taka mądrość życiowa na dalsze kolejne dni. Bywało tak, że te sytuacje dzieją się razem z towarzyszeniem różnych ludzi i mają wtedy jeszcze bogatszy koloryt. Dzisiaj chcę zostawić chyba takie dwie historie. Pierwsza to z racji na to, że moją taką pasją jest łażenie po górach na tyle, na ile mogę i gdzie mogę, ale przy okazji, jak mnie ktoś w dzieciństwie tym zaraził, tak ja potem starałem się tego bakcyla puścić gdzieś młodszym, z którymi często wyjeżdżałem w różne pasma górskie, przeważnie tutaj w Polsce. I zdarzyło się raz, że eksplorując Dolny Śląsk i okolice Karpacza, Szklarskiej Poręby, wylądowaliśmy z grupą młodych nie dalej jak w tak zwanej chacie walońskiej. Kto był, to wie. Niedaleko Karpacza jest taka przestrzeń, gdzie jest tam tak naprawdę bogatość minerałów różnej maści. Jeden z byłych ludzi z GOPR-u, powypadkowy człowiek, stworzył właśnie taką przestrzeń edukacyjną, można powiedzieć taką turystyczną, gdzie można zajść z grupą młodych ludzi czy samemu i kilka osób opowiada o jakichś tam różnych ciekawych swoich strzałach. A zarazem mają do tego taką opowieść, która sprowadza trochę tak w głębi właśnie ziemi, gdzie te minerały się wydobywa i cała ta osnowa jest dosyć taka urokliwa i sentymentalna. I nie ukrywam, że ma to swój powab i kolor, ale gdy tam trafiliśmy, to wielkim moim zaskoczeniem był pan, który w jednej z takich małych bocznych komnat tejże chaty walońskiej, zwał jak zwał. W międzyczasie ja mam takie <laughs> tak dobrze, że dostaję wiosła życiowe <laughs> od przyjaciół, żebym właśnie nie odpalił za daleko. I w tejże chacie walońskiej spotkałem gościa, który mnie tak zaczepił. Ja byłem wtedy jakby rozpoznawalny, bo miałem kawałek chyba tam habitu na sobie, tudzież sutanny. I on mówi, no to tu jest, zapraszam, bo ja wybijam takie specjalne medaliony, takie tutaj właśnie znaki. Nie wiem, czy ksiądz sobie życzy, bo tak różnie księża na to reagują, ale co pan tutaj ma? No i podszedłem, a pan miał takiej wielkości jakby bite medaliony, od razu ręką tam ciosał, miał taki sztampowy, można powiedzieć, młot z już z odbitym ryngrafem. I w środku były takie trzy pętle zachodzące na siebie. Potem wybadałem to oczywiście poznawczo gdzieś tam po różnych źródłach, że to się nazywa triksel. I ten pan sprzedaje mi taką informację, mówi, proszę księdza, bo to jest pierwszy znak Trójcy Świętej, jaki celtyccy druidzi przynieśli do kościoła katolickiego. Właśnie oni to wprowadzili, ten znak Trójcy Świętej. Ja mówię, wie pan co? Jest to ciekawe, ale czy pan ma to jakiś dokument? Czy kościelna strona się wypowiedziała o to jakąś pieczęcią, który z papieży tam klepnął to, że to jest właśnie ten triksel, to jest znak Trójcy Świętej, bo dla mnie to jest zaskakujące. A pierwszy raz słyszę. No oczywiście tak z przymrużeniem oka ja do tego, ale potem, gdy zacząłem to gdzieś tam wżerać się i jakby tego szukać, to sobie zobaczyłem, jak to szybko można komuś poustawiać w głowie pewne rzeczy, gdzie rzeczywiście w tym w zasadzie niczego nie zwiastującym ciekawego lub bardziej mniej ciekawego, a zawsze jakimś takim smaczkiem nowości pojawiającym się grafie, jest jakaś też ściema nie tylko historyczna czy faktyczna, ale jak to łatwo potem można złapać coś takiego, na przykład ja sobie kupiłem kiedyś koszulkę, że Ojciec, Syn i Duch zamknięty w jeden klucz. I nie zwracając uwagi na to, że ta grafika kompletnie nie jest chrześcijańska, tylko właśnie z nieco innych kultur, no ale to tak można synkretycznie wymieszać w tygielku i potem podać. Ciekawostką było to, że potem zwróciłem uwagę wieczorem, jak siadaliśmy sobie z młodymi tak na pogawędkę w takim kółku, zawsze dzień kończyliśmy taką wspólną pogawędką, co mi się fajnego dzisiaj wydarzyło, co przeżyłem, co było słabe i tak sobie wzajemnie o tym odpowiadaliśmy. No i ja im powiedziałem chociażby tą historię z tym Trixelem, że nie chciałem, żeby ktoś infekował w głowie jakimiś różnymi podaniami, które nie do końca są zgodne i z nauką, ale też i z tradycją, czy też tym, co podaje Kościół. Bo grafika, która się raczej z tym wiąże, to trójkąt, w którym jest to oko i ten dlatego równoramienny, że są te same relacje między Ojcem, Synem i Duchem, skoro dzisiaj gadka też w uroczystość Trójcy Świętej o jednym Bogu, ale w trzech osobach i to jest ciężko ten dogmat trochę sobie w głowie ustawić.
I pamiętam, że to doświadczenie jakby mnie skłoniło do tego, żeby tym młodym powiedzieć tego wieczorku o tym, żeby zwracali uwagę na takie rzeczy koło siebie, na grafiki, które się dzieją, na to, które się bardzo tak w płynny sposób przemyca dzisiaj szczególnie młodym, szczególnie dzieciom, nasączając ich różnego rodzaju grafikami, które są w grach komputerowych, w filmach, w kreskówkach, czego nie widać na pierwszy rzut oka, ale bardzo łatwo instaluje się gdzieś tam na dysku twardym i pozostaje jako taka przestrzeń, która zaczyna modelować tą młodą tkankę. I drugie skojarzenie to najczęściej wzywamy Ojca, Syna i Ducha Świętego przy tym geście, który jest jednym z pierwszych, których nas uczono. Po prostu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tak? Ten gest krzyża. I ja moc krzyża, nie tego, który właśnie, a ci krzyżyk na drogę, idź sobie krzyż na drogę, a to ten cierpiętniczy krzyż, bo tam Jezus umarł i całe cierpienie to katolickie ciężko tutaj, szczególnie w tym chrześcijaństwie zachodnim, tak mocno nosimy. To jako ksiądz już po kilku latach bycia księdzem doświadczyłem również właśnie na takim wyjeździe w Karpaczu wytłumaczenia, czy jakby potwierdzenia tego, jaką ma moc krzyż i ten znak, i jeszcze w połączeniu, że błogosławimy kogoś w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To mi wyświetliła pewna pani, którą ładnych parę lat wcześniej spotkałem w jednym z ośrodków pod Karpaczem, tym razem notabene w Bukowcu. Przepiękna, urokliwa miejscowość, polecam zwiady w tamtym terenie. I tą panią spotkałem na recepcji ośrodka, w którym mieszkaliśmy. Jeszcze miała tak przygotowane takie pudełko tekturowe, mniej więcej z taką sentencją: intencje dla Boga. No to już lepiej nie mogłem trafić jako ksiądz katolicki z dziećmi na wakacje. Mija jakiś czas i właściciel ośrodka dzieli się ze mną taką zafrasowaną historią, że ta pani zaczyna przyjmować w jego ośrodku, na tej recepcji, nie tylko pensjonariuszy jego ośrodka, ale mnóstwo ludzi do jakichś leczenia historii życiowych, nawet i chorób. Mówi, ponoć jest tak, że ta pani była w stanie uzdrowić na odległość tutaj z Dolnego Śląska pana na Pomorzu z nowotworu wątroby. Ma nagle mnóstwo pieniędzy, wręcz rozdaje setkami pieniądze po ulicy, jak ludzi spotyka. Kleją się do niej bardzo bogaci ludzie. Mówi, nie wiem, co się dzieje, proszę księdza, no jestem, nie ukrywam, że trochę tym przerażony. No i tak sobie trochę pogadaliśmy, potem nam się kontakt urywa. Mija lat ładnych parę, myślę, że 6-7. Ja przyjeżdżam z dziećmi na kolejne eksplorowanie Karpat do Górnego Bukowa, przepraszam, do Górnego Karpacza i Pani, która prowadzi ośrodek, w którym jesteśmy, razem ze swoją siostrą rodzoną, informuje mnie, są takie okolice jakby poranka, kiedy wychodzimy w góry, na obiad mamy krótszą trasę zrobić i wracamy. I mówi, proszę księdza, będzie miał ksiądz dzisiaj odwiedziny. Mówi, ja odwiedziny się nie spodziewam. Ale mówi, no tak, no zapowiedziała się księdza znajoma, to też jest nasza znajoma. Ja mówię, ale przepraszam, o kogo chodzi? No pani XY, tak? I okazało się, że ta pani to jest ta pani z tej recepcji z tamtego ośrodka z kiedyś. No i ta pani przyjechała, jak się dowiedziałem, bo się zgadały gdzieś przez telefon, że ona koniecznie mnie musi odwiedzić, bo ma coś dla mnie bardzo ważnego do przekazania. Jak się potem dowiedziałem, to ta pani parała się ni mniej, ni więcej, jak taką, można powiedzieć, szukam, żeby to nazwać, niekonwencjonalną metodą jakby leczenia, czynienia ludzi szczęśliwym, która się nazywa Reiki. I dopiero potem jakby cała ta historia zmusiła mnie do tego, żeby znowu eksplorować jako kapłan wiedzę na temat różnych rzeczy, bo <laughs> musimy być multikulti, jakby wyposażeni w wiedzę z różnych dziedzin, bo dzisiaj bycie kapłanem jakby zobowiązuje nas do tego, żeby się orientować w różnych dziedzinach, bo z różnymi sytuacjami mamy też do czynienia. I ta pani siada przede mną, mówi, muszę ci coś powiedzieć, ale to mówi to po obiedzie. I spożywa razem z nami obiad, ale jest świadkiem tego, że ja z dziećmi zwyczajowo, jak to przed każdym posiłkiem się modlę i żegnamy się i potem kończymy modlitwą też posiłek, ale na koniec jeszcze im przed siestą ich błogosławię, tak? I w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I ta kobieta konsekwentnie jakby podchodzi i mówi, no tutaj musimy znaleźć jakiś pokój, ja ci mam coś bardzo ważnego do powiedzenia. I zaczyna siadać w takiej pozie ze złożonymi palcami i mówi, no muszę się tylko podłączyć. <laughs> Ja mówię, no szykuje się niezły festiwal. Więc sięgnąłem sobie tam <clears throat> do kieszeni, akurat miałem drewniany różaniec, no i zacząłem tam te swoje zdrowaś Mario, swoje tam pociski odpalać i szykować swoje tam haubice, gradi, te wszystkie inne. Mówię, co tu się będzie działo? No a ona zaczyna mi, ta kobieta, sprzedawać, że będziesz miał świetlaną karierę w kościele, zostaniesz tym i tamtym, będziesz miał taką przestrzeń. Ale wiedząc jeszcze sprzed lat z rozmowy, że zawsze na sercu mi leżało jakby skonstruowanie takiej przestrzeni dla chłopaków, którzy wychodzą po zakładach poprawczych, czy też w jakichś ośrodkach, żeby od razu nie wracali w to swoje naturalne środowisko, które spowodowało, że trafiają do tych ośrodków, czyli do gdzieś tam swoich rodzin, tylko stworzyć taki jakby, można powiedzieć, przejściówkę, taki hostel, w którym mogliby trochę pracować, chodzić do szkoły, ale być w bezpiecznej odległości od źródeł swoich kłopotów i mieszkając tam w jakiejś wspólnocie ze sobą. No to ta pani mi zajechała na koniec, tak, mówi, wiesz, no ja mam dla ciebie dom od razu, tylko musisz mi swoje zdjęcie przysłać, napisz mi swoim osobistym pismem ręcznym, czego byś sobie życzył, ja się tym zajmę, mówi, to już jest w przygotowaniu.
No więc tak się potem poczułem, jak Jezus w czasie kuszenia po 40 dniach, że ona precyzyjnie się wstrzeliła w moje potrzeby. No ale nie dawałem odporu tego, bo ona się nagle zaczęła w tym wszystkim gubić. Mówi, coś się nie mogę, coś tu jest nie tak, nie mogę się połączyć. I nagle przeskoczyła ni stąd, ni zowąd, mówi, i nigdy tego więcej nie rób. Ja mówię, czy ona się odnosi do tego różańca, którego nie widzi, że tak wyczuła? Ona mówi, nigdy tego więcej nie rób. Ale ja mówię, no to o co chodzi? Mówi, nie rób tego znaku kłamstwa, to jest fałszerstwo, to jest kłamstwo przeszło 2000 lat. Ja mówię, ale o co chodzi? Bo nie ukrywam, że chciałem tą okazję wykorzystać do tego, żeby trochę wyciągnąć, jak to jest tam za zasłony działa. Jak to z drugiej strony wygląda, można powiedzieć, mocy. I otrzymałem taką informację, że nigdy nie rób tego znaku przekleństwa, bo blokujesz tym dzieciom miejsca energetyczne, blokujesz im dostęp energii. Ja mówię, ale jakiej energii, jakie miejsca? I tu trochę już jakby rozpoznany w temacie, ponieważ te lata temu, kiedy się po raz pierwszy spotkaliśmy, na wyjeździe z tego ośrodka ta pani nam rozdała takie kseróweczki A4 i tam było 5 zasad szczęścia reiki. I przy swoim zakręceniu, jak to zwykle, dobrze, że ja tym dzieciom tego nie rozdałem. Pięknie ułożone jakieś tam zasady, tylko nic wspólnego jakby z realnym życiem też nie miały. Natomiast wpakowałbym te dzieci tak naprawdę do wrzątku duchowego i bym je tam ugrillował i usmażył, gdybym je w to wpuścił. Ponieważ ta pani wjechała w taką działalność, w której są trzy, zdaje się, stopnie wtajemniczenia. Dostajesz mapę miejsc energetycznych, to jest nic innego jak ezoteryka, totalnie przeciwne nauczaniu Kościoła. My tego ani nie promujemy, ani Jezus nie miał żadnej energetycznej mapy, jak to leczyć ludzi. Potem dostaje się od nauczyciela swoje własne runa. To trochę brzmi tak trochę wikingowo i znajomo z tych kultur troszeczkę celtyckich i nie tylko. Dostajesz te znaki na swoją własność, one jakoś cię identyfikują i w końcu jesteś takim masterem, można powiedzieć mistrzem ceremonii, tak na skróty wielkie. Kto się zna na tych tematach bardziej precyzyjnie, to wie, że ja się tylko ślizgam po naskórku, żeby tylko na potrzeby tego dzisiejszego gadania to doświetlić. I ta kobieta wtedy dostaje władzę nakładania rąk z leczeniem, z uzdrawianiem właśnie tych miejsc na podstawie run, znaków, które dostała i wprowadzenia w taką przestrzeń. Więc ja już wiedząc, kogo mam dokładnie przed sobą, zaryzykowałem, żeby pociągnąć za język, co to jest za znak, i to mnie zaskoczyło, że moc błogosławieństwa krzyżem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego blokuje czakrany. Tak? Miejsce energetyczne w człowieku, tak zwane to trzecie oko, którego doświadczyłem chociażby w tej chacie walońskiej, gdzie dzieci w międzyczasie były w historię wpuszczaną, jak to można się okadzać dymem nad ogniskiem, jak to trzeba podejść do posągu i dotknąć go w trzecie oko, o którym nikt nie nazwał tego po imieniu, że to jest wprowadzanie dzieci na minę duchową i można kogoś wysadzić, wiążąc z pewną Ideologią daleko wyprowadzając. Dla mnie jako dla kapłana od tamtego momentu błogosławienie na mocy sakramentu kapłaństwa i tego, co jest w stanie błogosławieństwo uczynić, nie że jest nie znakiem przekleństwa, jak krzyż dla wielu, tylko znakiem błogosławieństwa i życia, pozostanie mi, mam nadzieję, do końca dni. To, co mogę powiedzieć w tą Trójcę Świętą, uroczystość zresztą, to błogosławmy się na mocy chrztu, na mocy małżeństwa, sakramentu zresztą, na mocy święceń kapłańskich, gdzie tylko możemy i jak możemy. Błogosławmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I na ten czas najbliższego tygodnia bycia w Duchu Świętym i w Trójcy Świętej. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. No ja <laughs> za chwilę gdzieś ruszę na jakieś jeziorko, żeby trochę stlenić sytuację, więc pozdrawiam czule. Pięknego tygodnia.